W tym odcinku. No. Zamykamy stajnię. No. Dzisiaj pogoda już nie dopisuje. Leje od dnia. Nie leje, tylko śnieg sypie. 3 stopnie jest na polu, ale śnieg sypie. Jak tam kurka? Nie denerwuj się, tylko chcę sprawdzić, czy są jajka wszystkie. Widzę, że rozbiła się chyba jajko. Puste, puste. Raz. Dwa. Nie ma tam, nie ma, dwa. A, cztery. Pięć jest. Muszę sprawdzić, ile tam. No to się sprawdzi. Czy rozbiła jakieś. Tu nie ma. Ale tu jest sześć jajek. Łosa trochę dostaną. Jeden. A ty? A dam ci. No, ty widzisz. Dobra. No to na razie, trzymajcie się, cześć. Siemano wszystko na kolejnym odcinku. Dzisiaj zamykamy stajnię. Dzisiaj nas zaskoczyła zima. Nasypało trochę śniega. No. Rano było go więcej, ale stopniało, bo 6 stopni było. No ale sypie i nie zapowiadają, że ma przestać sypać. Rano było tak o 12 centymetrów, ale stopniało trochę.
Majster. Puste, puste. Jedno jajko. Drugie jajko. Kwoka nadal siedzi, siedzi. Kwoka. Jeszcze, o, tu muszę pozbierać jajka. Już jest pięć jajek. Posypało śniegiem, siano jest wilgotne jest strasznie. Ale zjedzą, zjedzą. Nie daję wam dużo, bo jeszcze rano dostanę. Co? Chodź, chodź. Zobaczymy. No nie ma, bo kury dopiero po południu zostały wypuszczone. Dobra, na razie. Cześć. Mamy wszystko na kolejnym odcinku. Zobaczymy, ile dzisiaj jest jaj, kury zamknięte są już. Bo nawet nie wypuszczają, bo u mnie jest zima. W nocy nasypało 5 centymetrów, no więcej niż 5 centymetrów. Tu mamy dwa. To jest pusto. Pusto. A wy jak tam? O, tu jest jeszcze tych jajek troszeczkę. Już jest pięć. Czyli jest zima, ale pięć jajeczek jest. No kicia. Chcesz wyjść? Teraz jest króliki ciężko rozpoznać, bo obu się opuściły uszki, uszy. Kwoka siedzi. Trzeba będzie zobaczyć, co tam ma pod sobą. Dobra. Kicia.
Szczelne te drzwi. Na razie, trzymajcie się, cześć. Jest wszystko na kolejnym odcinku. Zbieramy teraz jajka. Jedno świeże jajeczko dzisiaj. <laughs> Świeże. A ma kura jakaś katar. A, przyleciał. Co? Kwoka siedzi, tu jest profesjonalny. Siedzi, wszystko jajka masz pod sobą. Wszystkie. No. Patrz, ty tam. Ty tam mysi łowisz? Patrz. Ja ci pomogę. Łów. Wy co? Co? Blanki? Co on te? On jest trochę niemrawy, teraz taki się zrobił. Daj mi bułkę dzisiaj. No jedzą, no. A ty co? No i to trzeba będzie posprzątać. Gnój ma. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, czyli wszystkie są. Można zamknąć. Leci. Jopin. Się zostało. 2, 4, 6, 8, 9. Wszystko jest. Nowy królik. Miał stary kłod. Aha. Patrz, co tu się stanęło. Mysza tu jest utopiona. Kurwa. Bo tego nie wpieprzył. Jeszcze czegoś takiego nie widziałem, żeby się mysza utopiła. No. On se tu połowi, wpieprzy chleb. Oddaj to. To jest pewnie popsute, Jura, ty to wpieprzy. Nie jest, ale ty to wpieprzysz. Gruby jesteś, kicia. Kury niech zjedzą. Tam nic nie ma. Tu jest. W norce siedzi lisa.
Asian. A? Ty. A, na razie, trzymajcie się, cześć.